Cześć, z tej strony FoMeBer. E, witam was w odcinku, w którym ogłaszam konkurs. E, jak e, wiadomo lub nie, z okazji tej, że ukończyłem e, serię z gry Star Wars. E, Przed chwilą dosłownie e, odcinek przedostatni z tej serii. E, jeżeli ktoś nie obejrzał, to bardzo zapraszam. E, ale przejdźmy już do konkretów. E, co będzie, co będzie trzeba zrobić w ogóle, żeby wziąć udział w tym konkursie? E, prosta sprawa. Musicie znaleźć e, moment, e, w którym mm, to oczywiście dotyczy e, gry Star Wars, mówię tutaj. E, musicie znaleźć moment, w którym walczyłem z Lukiem przeciwko e, złym Jedi, tak?
To jest pierwszy.
E, dla wąt- żeby nie było wątpliwości, teraz na ekranie wam się wyświetla e, moment, o który, o który mi chodzi.
On już dwóch zabił. Ej, daj mi no.
Musicie po prostu znaleźć e, ten odcinek, w którym to było, yy, i napisać yy, odpowiedź, napisać mi na maila, który wam się powinien też wyświetlać. Yy, I tu od razu mówię, żeby nikt, nikt z was nie pisał odpowiedzi w komentarzu, bo jeżeli taka osoba też napisze yy, zgłoszenie do konkursu, automatycznie będzie zdyskwalifikowana. Yy, I teraz yy, w jakiej formie macie wysłać to w ogóle na maila, <clears throat> to już też wam się wyświetla. Temat, no najlepiej, żeby było konkurs tam, myślnik Star Wars czy coś takiego. Ważne, żeby był konkurs, tak, słowo zawarte. Dalej, w, następnie odpowiedź dajecie. Dalej, pod spodem napiszcie swoją nazwę kanału YouTube, jeżeli w ogóle taki posiadacie. <clears throat> Jeżeli nie, no to po prostu nie piszcie. I nick z Minecrafta niżej, to jest kolejna rzecz. I jeszcze jedna rzecz, to jest, żebyście napisali mi, którą z tych nazw, czy nazwa kanału YouTube, czy nazwa, nick z Minecrafta ma być wyświetlany podczas brania udziału w konkursie, bo ja będę zrobił, będę robił tak jak ostatnio bodajże, e, ostatni konkurs. E, osoby, które wyślą mi zgłoszenie, ja po prostu mm, spiszę je sobie i będzie losowanie. E, na tej zasadzie będzie odbywał się ten konkurs, więc każdy po prostu ma e, równe szanse. Nie, nie zmuszam was tutaj do budowania czy czegoś takiego. E, nie każdy to potrafi. E, po prostu robię to z okazji tej właśnie, że się skończyła seria z jakiejś gry. I podejrzewam, że będę już teraz robił to w ten sposób na stałe, że jak skończę jakąś serię z jakiejś gry, to po prostu będzie konkurs odnośnie właśnie tej serii i będzie Można coś wygrać. I teraz przechodzę do nagród, bo nagrody są jednak związane z, typowo z Minecraftem. Nie chodzi tutaj o Star Wars, tylko o Minecraft oczywiście. No i tak, zacznijmy od trzeciego miejsca. Osoba, która zajmie trzecie miejsce, będzie mogła wystąpić albo w odcinku Minecraft Rozbitkowie, albo w, przejść ze mną mapę Escape, plus dodatkowo wysyłam mapkę escape'ową yy, zbudowaną przeze mnie, yy, aczkolwiek jest to już stara mapa zbudowana chyba pod update jeden siedem bodajże, yy, więc no nie wiem, czy, czy wszystko tam będzie działało, ale raczej powinno. Planuję też, przy, przy okazji podkreślam, yy, planuję też zbudować nową na update jeden dwa, więc prawdopodobnie yy, już przy następnym konkursie będzie nowa mapa. Yy, miejsce drugie. Yy, osoba, która zajmie miejsce drugie, yy, może przejść ze mną mapę Escape oraz wystąpić w odcinku. No i oczywiście dostaję mapę Escape przeze mnie zbudowaną. Pierwsze miejsce praktycznie bez zmian, jest dokładnie to samo, yy, czyli wystąpienie w odcinku, przejście mapy Escape oraz mapa yy, escape'owa przeze mnie zbudowana. Yy, dwa miejsca pierwsze są takie same, to po to właśnie, żeby yy, nie było potem, mm, że tylko tam jedna osoba wygrała, załóżmy, mm, i to, i to, a druga już tylko musi wybierać czy coś. Nie, zrobiłem w ten sposób, żeby nie było. E, jak widzicie, znajdujemy się teraz w dżungli. E, w przyszłym odcinku, tak, zajmiemy się tym domkiem. No. To by było w sumie na tyle. Aha, i jeszcze czas, y, mm, ile na to macie, bo, bo teraz są święta. Tak kurczę, troszeczkę nie w pięć, nie w dziewięć wyszedłem z tym konkursem, bo są święta, tak? Nie każdy ma czas, każdy, nie, niektórzy przygotowują się do świąt, y, jakoś tam bardziej, niektórzy mniej, y, zależy. No ja dzięki temu będę miał teraz sporo czasu, bo ja nie, nie za bardzo, mm, nie ma jakiegoś, nie, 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 nie przygotowuję się tak bardzo do tych świąt, tak? Bardziej więcej mam tego wolnego czasu niż zajętego. Nie wiem jak wy. Yy, dlatego czas do wysyłania tych od-, odpowiedzi macie do środy. Yy, do środy, do godziny dwunastej w nocy możecie wysyłać, yy, odpowiedzi. Yy, więc myślę, że to będzie takie w miarę uczciwe. Mam nadzieję, że weźmie chociaż kilka osób, yy, w tym konkursie, aczkolwiek już w następnym, w poprzednim pamiętam, że już było sporo tych osób, yy, więc nie, było, było z czego wybierać, że tak to powiem. Yy, dobra, myślę, że wszystko powiedziałem.
Oczywiście w opisie, gdyby ktoś komuś się nie chciało całego odcinka oglądać, co jest do wygrania, co trzeba zrobić, w opisie będzie wszystko opisane, yy, napisane co i jak. Dobra, życzę wam powodzenia w tym konkursie. Nie jest on yy, trudny, wystarczy tylko troszeczkę posiedzieć, pooglądać. Łatwiej tutaj osobom, które oglądały oczywiście tę serię. Yy, życzę wam powodzenia, wesołych świąt. Yy, hmm. Powodzenia oczywiście, no. Jeszcze raz yy, żegnam się z wami. Do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.